Cześć, witam Was w kolejnym kursie, y, części kursu y, z C Hasha, czy tam dotneta, jak kto woli. Y, Przed chwilą przeglądałem poprzednie moje te kursy, co wcześniej, wcześniej były te na żywo. Kurde. Dobra, nieważne, zaczynamy, lecimy dalej. Nasze metody potrafią zwracać wartości. Co to znaczy? To znaczy, że mogą mi obliczyć jakąś tam średnią, załóżmy, czy też e, zwrócić jakieś ładniejsze zdanie. Załóżmy, że chcemy po prostu się ładnie przywitać. Napiszemy sobie, ojejku, e, napiszemy sobie metodę, która pozwoli nam się przywitać, czyli static string witaj. Ale najpierw mógłbym, tu będę korzystał z moich metod pomocniczych, które omówiłem w poprzedniej części. Mam tu krótka część, więc w razie czego można się z tym zapoznać. E, dlatego będę pisał print zamiast console i tak dalej. E, zatem tak. E, co ja tu miałem? A, print. Witaj. Ar, albo YouTube. YouTube. Mogę w ten sposób sobie to zapisać. No to na razie skomentujmy, żebym po prostu nie zapomniał. Hej, bez tamtego. No i teraz powinno mi tam to zwinąć. Ok. E, dobrze. Mogę sobie w ten sposób zapisać. Witaj YouTube. Jednak chcę... Mm, ok, działa. Jednak chcę po prostu to za pomocą metody zrobić, żebym po prostu napisał YouTube. I tyle. I żeby to mi wygenerowało, wygenerowało witaj w serwisie YouTube albo witaj e, YouTube w naszej klasie, coś w tym stylu. Po prostu. Mamy tutaj static string. Nie bez powodu to napisałem trochę wcześniej, gdyż nasza metoda tym razem zwróci nam coś. Zwróci nam pewien string. Napiszmy sobie magiczne słowo return. Return spowoduje zwrócenie pewnej wartości. W naszym przypadku chcemy zwrócić string, gdyż tak obiecaliśmy. Obiecaliśmy, że zwrócimy string, czyli jakieś zdanie, to zwracamy jakieś zdanie. Jeżeli obiecamy, że zwrócimy int, to zwracamy liczbę int. Zwróćmy zatem mm, witaj. Witaj. Miło, milo cię widzieć. Ok. Witaj, miło cię widzieć. Teraz zechcę sobie to właśnie wyświetlić. Napiszę witaj.
No ale miałem tutaj jedno słowo powiedzieć. Zatem wszystko, wszystko w swojej kolejności. Proszę bardzo, witaj, miło Cię widzieć. Teraz przeciążmy sobie to. Tak jak robiliśmy to w poprzednich e, częściach, przeciążymy sobie naszą metodę, która zwraca jakąś wartość. Zatem musimy zadeklarować, że przyjmujemy za parametr string imię. Witaj. Dodajemy sobie nasze imię. Miło Cię widzieć. A, tutaj jeszcze plusik. Miło Cię widzieć. Tym razem już sobie tutaj napiszemy witaj, mm, Tomek. Tomek. Niech będzie Tomek. Rafa ma taką koszulkę Tomka. Kurczę, taka, taka chuda i mi się tak skojarzyło. Witaj Tomek, miło Cię widzieć. Jak widzicie, wykonało nam się to drugie, gdzie już przyjmujemy pewien parametr. Na tej zasadzie będzie to działało. W ten sposób zwraca nam pewną wartość. Możemy również napisać sobie print suma dwa, pięć. Chcę, żeby wyświetliło mi sumę tych, tych dwóch liczb. No to dorzucę sobie taką metodę, która po prostu mi to zwróci. Mm, static. Czyli to jest taki program w programie, który on coś po prostu wykonuje. Int suma. Za parametr będzie przyjmowało dwa integery. Int a, int b. Równie dobrze może przyjmować bool. E, bool, kurczę, nie, double. E, ponieważ e, nasz int zostanie wtedy przekonwertowany na double i się po prostu dopasuje. Return a plus b. Zwróci nam wynik dodania a plus b. Za a zostanie w tym przypadku podstawiona dwójka, za b natomiast piątka. Dajmy start. Powinno być witaj Tomek, twoja liczba to siedem. O to nam chodzi. Są jednak ciekawsze zastosowania metod zwracanych tych wartości niż tego typu elementy, prawda? O tym można by sobie powiedzieć tak. Sprawdźmy w naszej tablicy. Zobaczmy, klasa równa się new char dziesięć osób. Albo nie, dajmy sobie pięć. O, ojejku. O tablicach już opowiadałem na poprzednich częściach, więc tutaj nie będę po prostu się powtarzał. Tworzymy pięcioelementową tablicę e, nazwaną klasa. Klasa zero równa się Jacek. Klasa jeden równa się Kamil.
Klasa dwa równa się, no będę ja, Artur. Klasa, wrzućmy tu jakąś kobietę. trzy równa się Ola. Klasa cztery i tutaj fajrant. Koniec. Jeżeli deklarujemy, że tablica ma mieć pięć elementów, to indeksujemy tylko do czterech, bo zaczynamy od zera. To jest mega priorytet, bo potem przekraczamy poza zakres tablicy. Dobrze, Ola i nie, Piotrek. Tak, Piotrek. No dobra, mamy tą tablicę. Czy skopałem, czy nie? Char, Boziu, char, a ja chcę string. Ja chcę tablicę stringów. Aj. String. New string. Czy do naszej klasy chodzi Jola? Możemy sobie zadać takie pytanie. Zatem wyświetlmy sobie print. Mm. Zróbmy tak. Wyświetlmy o osoba w, w klasie. O, tak nazwiemy naszą e, metodę i tutaj przekażemy sobie klasa i osoba. Zamiast osoba napiszmy sobie Jola. Ok. Tak. No, ok. E, chcemy sobie sprawdzić, czy jest dana osoba w klasie. Musimy sobie napisać tę metodę. Static. Tym razem będzie to bool, czyli zwróci nam tak albo nie i tyle. Osoba w klasie. E, przyjmuje za parametr tablicę stringów nazwaną klasa oraz zwykłego stringa osoba. Dobrze. E, nie zwraca żadnej wartości. Return false. Jeżeli teraz to wykonamy, to od razu dostaniemy fałsz. Nie ma tu takiego. Fałsz. Nie chodzi ta osoba. Musimy zatem sprawdzić. Do tego wykorzystamy sobie pętlę for, która przeleci nam po... Przeleci po wszystkich osobach w klasie. No to to tak dziwnie brzmi, ale przeskoczy po wszystkich rekordach. Zatem napiszmy sobie for, zadeklarujmy int i jest równe zero, czyli zaczynamy od zera. O pętlach też mówiłem w poprzednich częściach, więc nie będę się powtarzał. I jest równe zero, i jest mniejszy od klasa length, A, tutaj jest dłużej to idzie. Mówię, ja tutaj bazuję tylko na Javie, więc to jest dla mnie, sam się uczę. Dobra, i teraz tak, jeżeli klasa i jest równy osoba, czyli jeżeli w tej klasie jest to, co podaliśmy, Jola, return true. Kończ, po prostu zwróć wynik, prawda? No to zamiast Jola dajmy Ola. O. Czy chodzi do naszej klasy Ola? Tak, chodzi. Fajnie. Ale czy chodzi Jola? Albo Piotr. O, Piotr. Piotr nie chodzi, chodzi Piotrek. Dobra. Fałsz. Piotr nie chodzi, chodzi Piotrek. O to chodzi. W ten sposób będziemy po prostu, można używać tego, czyli zwracać pewne wartości. Można też policzyć, ile osób jest w klasie, czyli static int liczba w klasie. String, o nie, string, dobrze, przyjmujemy za tablicę naszą klasę i, i co? I tylko tyle, bo chcemy tylko policzyć e, wielkość naszej klasy, a zwracamy śmieszną wartość, ponieważ klasa length. I tyle. Zapiszmy sobie kolejne zdanie, czyli print w klasie jest, oj, liczba w klasie, klasa, podajemy w jakiej klasie ogólnie, osób. Odpalamy. W klasie jest pięć osób. Mam rację? Mam rację. To nie tylko służy do tego, żeby po prostu używać fu, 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 w takich tych. Możemy równie dobrze sobie przypisywać wartości, że na przykład liczba w klasie to możemy sobie po, po prostu przypisać do int osoby równa się, o, liczba w klasie i teraz tutaj wstawić osoby. To tak samo zadziała, gdyż do zmiennej osoby przypisze nam to, co zostało zwrócone, czyli tutaj zostanie podstawiona ta piątka, bo w naszej klasie jest piątka uczniów, nie? Jeszcze taki jestem ciekaw, żeby sprawdzić, ile dziewczyn jest w klasie. Z reguły, ja tam nie znam osobiście takiego imienia, które by się męskie kończyło na A. E, musielibyśmy po prostu, musiałbym sprawdzić jedną rzecz. Jeżeli dacie mi chwilkę, to string imię równa się a. Artur. Wiem, że w C plus plus to działało. Print imię.
I mamy teraz tak, kolejne indeksy. zero, jeden, dwa, trzy, cztery. Imię cztery. Jeżeli zadziała, to będziemy mogli sobie sprawdzić, ile jest dziewczyn w klasie. Artur. Świetnie. O co chodzi? String to jest tablica czarów, czyli po prostu e, każda z liter to jest czar, czyli A jest oddzielnie, R jest oddzielnie, T jest oddzielnie, U jest oddzielnie, R jest oddzielnie. String tak naprawdę to jest ten cały, wszystkie czary po prostu złączone w jakieś zdanie. Dlatego możemy się odwoływać do indeksu określonej litery. Jeżeli tutaj wpisałem czwórkę, odwołałem się do czwartej litery, czyli naszej ostatniej. Mm. Zatem napiszmy sobie, dopiszmy, z czego, e, dobra, zróbmy to tak, int e, dziewczyny równa się dziewczyn w klasie. Klasa. E, dobra, z czego plus dziewczyny dziewczyn. Ok. No, w mojej klasie z technikum ten program by za bardzo nie wypalił, bo zero było dziewczyn. Ale tutaj napiszemy, żeby działało. E, czyli teraz e, możemy sobie napisać naszą metodę static int dziewczyn w klasie. Za parametr oczywiście przyjmuję string klasa. Ok. E, teraz zaczniemy dopiero zabawę. Musimy napisać sobie dwie pętle. Pierwsza będzie przeleciała po tych wszystkich osobach, po tej całej liście. Druga natomiast po każdej literze. I będzie... E, albo nie, nie po każdej literze, tylko ostatnią literę będzie sprawdzała, czy jest równa A. Jeżeli jest równa A, to oznacza, że jest to dziewczyna. W sumie w dzisiejszych czasach. Dobra. Int dziewczyny równa się zero. Na początku ustawiamy sobie wartość integera dziewczyny zero. Nie ma żadnej dziewczyny. Eee, return dziewczyny. Zwróć mi dziewczyny. Eee, czyli tą wartość, która jest e, tutaj. Po drodze będą właśnie te pętle, w których e, przeskakujemy po tych wszystkich osobach i jest mniejsze od klasa length i plus plus. O, jakieś abdomen i tak dalej. Kurczę, żebym znał ich znaczenie. Dobra. Teraz e, weźmy sobie int imię równa się klasa i length. Ok, czyli długość naszego imienia. Jeżeli imię Hmm. Czekajcie, jakby to zrobić? Tu nie imię, tylko ostatnia litera. I tutaj odejmujemy jeden. Dlaczego tak? Dlatego, że e, mamy, tak jak tutaj mamy pięć osób w klasie, ale indeksujemy do czterech. Tak samo jeżeli chcemy wyciągnąć ostatnią liczbę, musimy po prostu podstawić sobie tą piątkę i odjąć jeden, żeby odwołało się do ostatniego. Mam nadzieję, że to jest e, w miarę zrozumiałe. Teraz tak, klasa i ostatnia litera, czyli odwołujemy się do ostatniej litery w klasie, jest równa A. Tak, bo i tak zawsze będzie z małej. Dziewczyny plus plus. No teraz zaczną się jaja. Start. Zobaczmy, czy to działa. Haha! Okej. O co chodzi? Pobieramy sobie ostatnią literę z danego imienia. W tym miejscu przechowana jest ostatnia litera, czyli jak mamy Ola, to tutaj wynosi to dwa. Odwo- Odwołujemy się do drugiego, drugiego indeksu, czyli mamy O, L, A, do dwójki. I teraz tak, sprawdzamy w klasie aktualna osoba, jej ostatnia litera w imieniu, czy jest równa A. Bo jak wiecie, po prostu możemy teraz sobie tutaj wyświetlić print. Na, naj, najpierw wyświetlmy po prostu osobę. A nie, bo to... Nie, w sumie print klasa i ostatnia litera. Wyświetli nam wszystkie ostatnie litery wszystkich osób. Czekajcie, może ja... Okej. Mamy tak. Mamy Jacek. Ojejku. Jacek. Kamil. Artur. Ol. A. I tu ten warunek się, i tutaj liczba dziewczyn się zwiększa. Piotrek. Dobra. Mm. Dorzućmy sobie jeszcze dwie osoby. Klasa pięć równa się Patrycja. Żeby była jeszcze jedna dziewczyna i jeszcze jeden chłopak. Czy to nam się w ogóle nie zmieniło? Patrycja siedzi koło Wojtka. Tak, okej. Za karę. E, teraz sprawdźmy, czy prawidłowo nam policzy liczbę dziewczyn. O.
Poza granicę tablicy, tutaj nie zwiększyłem. O, siedem. E, tak, tu nie zwiększyłem. Continue, continue, tak, break. O, come on, dobra. E, jak widzicie, tutaj nie zwiększyłem i od razu zaczęło nam krzyczeć. Teraz już powinno być bez problemu. Powinno prawidłowo policzyć dwie dziewczyny. I jak widzicie, mamy kolejne Patrycja i Wojtek. Ok. Ale jak tu się w ogóle dzieje? Tu mamy na początku te dziewczyny, liczbę zero, ale potem jeżeli spotka to A, to inkrementuje dziewczyny, czyli zwiększa o jeden. Do zera dorzuca jeden, potem to zero staje się jedynką. Kolejny, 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 w końcu znowu znajduje jeden plus jeden, czyli dwa. I zwraca nam potem już e, na koniec tej pętli e, liczbę dziewczyn w klasie. Dobra, to tak mniej więcej powiedziałem o tym. Mam nadzieję, że załapaliście, e, na jakiej zasadzie działają, e, działa zwracanie metod, bo się chyba strasznie rozgadałem. Dobra, tam było czterdzieści pięć mega i było... E, ile minut? piętnaście? A teraz jest sześćdziesiąt mega, <laughs> czyli pewnie z dwadzieścia minut. Dzięki za uwagę i do następnej części kursu C Hash, który pojawi się już niebawem. Trzymajcie się i na razie.